Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda się, witam was w kolejnym odcinku w najmniej strasznej grze oczywiście, jaką kiedykolwiek grałem. Nie no, szczerze mówiąc, FNAF na razie jakoś straszny nie jest, póki co zobaczymy, jak to będzie w dzisiejszym odcinku. Ale moi drodzy, jeżeli chcecie więcej FNAFa, strzelcie łapeczkę w górę po to, aby ten film złapał zasięg, więcej osób go zobaczyło. Tak jak mówiłem, im więcej łapek, im więcej wyświetleń, tym więcej FNAFa na kanale, dlatego wszystko zależy od was. Udostępniajcie, komentujcie, zostawcie suba, kto z was jeszcze nie subskrybuje również, moi drodzy. Niedługo też będzie Poppy Playtime Chapter drugi, więc jak tylko wyjdzie, to będą odcinki u mnie na kanale. No i co, jak już zostawiliście łapkę w górę, suba, no to lecimy. Mamy drugą noc. E, troszeczkę tam poczytałem waszych komentarzy, mówiliście, żeby też nie zamykać tych drzwi, oszczędzać tą energię. To już ogarnąłem ostatnio, ale też oprócz tego, żeby nie świecić tego, sprawdzać sobie kamerki i po prostu, no jak zobaczę, że oni wyjdą, to wtedy cokolwiek tam ogarniać, ale dopóki, dopóki nie wyjdą, to nic tutaj na, na początku nie robić, nie? Więc, więc tak będziemy robić, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Uh, hello? Hello?
O, znowu drze mordę ten typ, PogChamp.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Ty! Już!
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Chłopco już wyszedł, co jest grane? Jak tak szybko?
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Co jest grane w ogóle? Co, co to było?
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often.
Co to było, co tak jakoś mi przerwało dziwnie? Dobra, nieważne. Jest północ, na spokojnie, północ, ta gra w ogóle nie jest straszna, nie wiem czemu mówicie, że ta gra jest straszna, jak to nawet straszne nie jest.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Ja myślę, że obsram zbroję, jak zacznę grać w Poppy Playtime Chapter drugi.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Myślę, że tam będzie zbroja obsrana. A i mogę wam powiedzieć, że jak dobijecie tutaj trzy tysiące łapek w górę, to kolejny odcinek z FNAFa będzie z kamerką.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your door.
Więc jak chcecie FNAFa z kamerką, strzelcie łapkę w górę.
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door.
Dobra, nic się nie zmienia, gość tam stoi dalej, więc czekamy. O, bo słychać tuptanie. Ty bałwanie. Nie, jak się obsrałem. Ja nic nie mówiłem, ale się tak obsrałem, jak go zobaczyłem, że to jest jakaś masakra. Ty, no czekaj, jak ja, co ja mam z nim teraz zrobić, jak on jest zamknięty? Dobra, jest pierwsza w nocy, chłop mi kazał od razu zamknąć drzwi. To niezły zadymiarz. Ty, no nie ma go już chyba. Chłop se zwiał imo. Chłop sobie imo poszedł, tu jest ten typ dalej. Tu jest on. A ten sobie wrócił, dobra. A co jak to otworzę? Dobra, już go nie ma. Już go nie ma. Trzeba uważać na tuptanie. Ale no.
O ty śmieciu. Dobra, nie przestraszy mnie teraz. Nie, no to nie jest straszne. No co wy gadacie, że F NAF jest straszny? F NAF jest easy, imo. O ty. On tutaj już idzie. On tutaj idzie już. On jest dosłownie dwie kamery dalej. To jest akurat niebezpieczne, że on jest tak blisko. O ty śmieciu. No co? Czemu on tak wyskakuje nagle, o? O ty śmieciu. On jest pod kamerą. Oni są we dwójkę obok. Dobra, przypał. Co ja mam teraz <laughs> zrobić? Mam tu i tu zamknięte drzwi. O dobra, jego tu już nie ma, ten. Jego też tu już niby nie ma. Dobra, tego nie ma. Dobra, żartowałem, on tu jest. Czwarta, czwarta, ja mam dwadzieścia procent. Czy to się uda wygrać? No ja tego nie ugram, to jest niemożliwe. Grałem teraz tak, tak ładnie, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale ta druga noc jest nie do przejścia, imo. Idzie tu któryś. Nie. Tu też nie. Piąta. pięć procent. Ja nic nie robię, ja tylko świecę, jak będę słyszał, że któryś idzie. cztery procent. No jak ja mam to inaczej ugrać? trzy procent. trzy procent, widzowie, czajcie to? trzy procent. Jak ja to ugram, to jestem szefem. dwa procent. dwa procent piąta. O. Nie. Dobra. Też nie. zero procent. zero procent. Freddy mi na mordę wyskoczy. Krzysiu Gorgonzola co se gra w grę. No i Freddy mi na mordę wyskoczy. Imo nie przeszedłem. Nie przeszedłem pewnie. No przyjdzie zaraz któryś mi na mordę skoczy. Chyba. Bo ostatnio też była ta piosenka i tak Freddy mi na łeb skoczył. Czy przeszedłem jednak? Nie, Freddy mo mi skoczy na łeb. Nie przestraszę się go. Mówiłem, że tak wyskoczy. Jaki szmul. No nie, no ale jakie mają to przecież, jakie gówno. Tej gry nie da się przejść. No i Freddy mi na mordę skoczy. No, pokaż się.
No i czemu się nie pokazuje? Co? Co? Klacz roku. Co jest grane? Przeszedłem to. Wytyfy, nie miałem nic. Trzecia noc, dobra, beka, ale tego się nie spodziewałem, imo. Tego się widzowie nie spodziewation. Więc powiem wam, że jest grubo. Dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, zaczynamy noc trzecia. Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem fest. Czemu on mi jakoś kamery... O ty śmieciu. Jak go zobaczę, to mi kamery wyłącza. Ale śmieć! Nie, no kolego. Tak się nie bawimy. Już się obsrałem, bo kamery nie działają. No to co, no słuch nam wystarczy i światła, i mol. Jakie gówno, ja go nie widziałem tam! Ja go tam nie widziałem! Ja go tam autentycznie nie widziałem, ja nie wiedziałem, że on tam może być. Tam idzie jakiś, czy mi się wydaje? No dobra, piąta, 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 dwadzieścia procent. Piąta, dwadzieścia procent. Piąta, dwadzieścia procent. O ty śmieciu. No ty debilu! Jak? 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 No nie wierzę w to, tak bym sklaczował trzecią noc. Nie. Chłop co zapieprza prędkością światła. Nie. Nie. Nie, ja tak szybko wyłączyłem, chciałem zamknąć drzwi. Nie, no weź, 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 chłop co zapieprzał prędkością światła nagle. Tylko czekał, aż ja kamerę odpalę. Czekał, aż ja kamerę odpalę i od razu zaczął biec, to jest śmieć. Już nie odpalam kamery o piątej. Wywalone, nie odpalam kamery o piątej, tylko światło sprawdzam. Ale mnie oskamowali. Nie mogę, tak dobrze mi szło. Jaki skam totalny, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co się stało, widzowie. To byłby taki klacz. Ta trzecia noc mi tak dobrze poszła przed chwilą. Luźno by mi wystarczyło tych. Chciałem go zamknąć, a on chłopie biegnie, jeb, wskoczy ci na łeb. O, już wyskoczył jeden. osiemdziesiąt dwa procent pierwsza w nocy, podobnie mi idzie chyba jak w tamtym, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, tutaj nic, póki co. W sumie nie ma co tych świateł palić tak naprawdę, bo je trzeba palić, jak oni są już dopiero blisko, a tak to na kamerach sprawdzać. Tak żeście też pisali, żeby tak robić, więc tak będziemy robić. Dobra. Tutaj ten sobie jedynie wyskoczył póki co. Pierwsza w nocy i mol... Na razie luźno się zaczyna jak na trzecią noc. Tak mi się wydaje.
O, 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 on idzie. On się zbliża już. Cicho. On się zbliża, on jest na końcu tego korytarza. Dobra, druga w nocy, sześćdziesiąt sześć procent, chyba dobrze mi idzie. To jest śmieć, bo on sobie lubi tam postać. Okej. Dobra, dzięki. Tak myślałem, tak myślałem, że tak będzie. Dobra. Tutaj się nic nie dzieje póki co. O, jest! Jest ten debil! Jest ten debil. Na tamtego debila trzeba uważać. W ogóle skąd on się bierze? Jak tam jest ich trójka w pokoju, a on skąd się bierze? O kurde. Co ja miałem robić w takich sytuacjach? Ten, co dalej tu stoi, to ty se tam stój, kolego. Fajną kaczuszką jesteś, lubię cię bardzo. Tylko teraz tak. On tu dalej ma łeb wychylony. On jest niebezpieczny, ten wilk to jest największy gówno, on ci wbiega normalnie do pokoju. To jest skamer. Jest dobrze. Jest trzecia w nocy, czterdzieści pięć procent. Ugrywamy to, ugrywamy to, ugrywamy to na spokojnie, na spokojnie. Na spokojnie. Żeby tylko ta ameba mi nie wyskoczyła tutaj nigdzie. Okej, dalej tu jest za kurtyną. On jakiegoś speedruna robi za kurtyny, imo. On lubi chyba speedruny za kurtyny robić, tak mi się wydaje. Trzecia w nocy, czterdzieści procent. Dawajcie czwartą, czwarta, czwarta już powinna być. Co tu było? Myślałem, że on biegnie. Myślałem, że on biegnie i się obsrałem. trzydzieści siedem procent. No dawajcie tą czwartą. Czwarta już powinna... Dobra, jest czwarta. Jest czwarta. Okej. Trzeba uważać na niego, bo on tu zaraz przyjdzie. Dobra. Tylko światło, tylko światło już teraz robię. Tutaj trzeba uważać, bo on tu zaraz wejdzie. Ale się boję, że znowu wilk mi z drugiej wybiegnie. Dobra, ciul. Nie wiem, co mam robić. trzydzieści procent, czwarta jest. Wilk przypadkiem nie biegnie? Nie. Dobra. Cztery, cztery, czwarta, czwarta, dwadzieścia siedem procent.
Taktyczny trik na odpalanie kamery, może się przyjdą wtedy. dwadzieścia sześć procent, czwarta dalej. Dawajcie piątą, dawajcie piątą. Piąta, piąta, piąta. Dobra. Co jest? Czemu to tak długo się tego... Okej, jest tam, jest tam, jest tam. Oczy, oczy, oczy jego było widać. Było widać śmiecia oczy. Było widać oczy śmiecia. Było widać oczy śmiecia, dobra. Zbliża się, zbliża się, trzeba uważać. Ten jest. Dobra, dzięki za informację. Jest piąta, siedemnaście procent. Ło. Ło, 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 ło. Dobra. No on tu jest, a ten? Też tu jest. No i co ja mam zrobić teraz? Jestem zamknięty. Jestem zamknięty. Jest piąta, dwanaście procent. O dobra, tego już mogę otworzyć. O ty śmieciu, on się daleko nie cofnął. Dobra, jego trzeba zamknąć. To ciul, tamten jest zamknięty, wywalone. Siedzimy, piąta. Okej, jest blisko. Trzeba czekać na odpowiedni moment. Dobra, zarąbiście, dzięki. Dobra, no i co? No i oba, obaj. O dobra. trzy procent. Nie, no nie mówcie, że ja przegram w taki sposób. Zamykam ich z każdej strony. Dobra, zbliża się. No nie, no i przegrałem, bo mi wyjdzie pewnie za drzwi. No jak przegram, to jest scam totalny ta gra. Jak przegram, to ta gra jest... Dobra, przeszedłem, nice. Jakbym przegrał, to nie wiem, co bym zrobił z tą grą, dosłownie. Taki scam to by był, jakbym tego nie przeszedł. Mamy, moi drodzy, kolejne dwie noce za nami, więc kończymy sobie przy czwartej nocy i zaczynamy sobie w następnym odcinku od czwartej nocy. Dajcie znać, jak mi poszło. Myślę, że już trochę lepiej niż ostatnio. Piszcie dalej w komentarzach jakieś wasze propozycje, jak to wszystko działa, jak ja mam to wyłączyć. Wiem, że escape'em się wyłączę, nie wiem w jaki jeszcze inny sposób, więc moi drodzy, łapeczka w górę, zasubskrybujcie kanał, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!